<laughs> Co tam u was dobrego słychać? Dobra. Nagrywam tego vloga dzisiaj dla was.
There's a huge demand for these types of Did you see while welcome clothes, smiling on posters, or drip shop on T V ads?
Ehm, co? W drodze jestem. W drodze. Jest dzisiaj wtorek. Wczoraj nie nagrałem nic.
All the time learning experience.
Dzisiaj nagrywam już dla was i dzisiaj zrobię wam update z pracy.
Child modeling is trending. As young stars grow up, there's always space for
Co tam u nas słychać? Jestem trochę późno dzisiaj w drodze, ponieważ z rana musiałem ogarnąć kilka spraw.
At Models Club, we and in our experience, there's no space for it's for Brands are looking for real change to showcase their products.
Pierwsza sprawa to była wymiana opon w tym samochodzie. I powiem wam, że dobrze, bo już przyszedł na nie czas.
The lot is more efficient than you'd expect. The best way to see
Muszę zrobić M O T w tym tygodniu. Więc z tymi oponami, które miałem, raczej marne szanse, żeby to przeszło. No i, te, no i bezpieczeństwo po, po, po pierwsze, nie? Ta opona z lewej strony już była tak zrujnowana. Ja kupiłem ten samochód z takimi oponami, takie dojechałem jeszcze. Nie podróżowaliśmy za daleko, więc lokalnie, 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 ale tak czy siak trzeba już było wymienić. Liczyłem się z tym, że muszę i zrobiłem. Pojechałem do zaprzyjaźnionego garażu, tam byłem w tamtym roku, robiłem opony do Craftera. One są do tej pory dobre e, i na pewno jeszcze będą dobre długo. E, powiem wam, za cztery opony z wymianą, z balansem zapłaciłem tylko trzysta funtów. Wydaje mi się, że dobra cena, jak do vana. E, nie były to może jakieś drogie opony, ale też nie były z tych najtańszych. Taką dostałem cenę. Nie, da, nie, nie dostałem nawet drugiej opcji tak naprawdę, ale dobrze, dobrze wyszło. Także opony mamy nowe. Jutro jestem umówiony też z mechanikiem właśnie, aby naprawił mi ręczny, bo nie do końca coś tutaj funkcjonuje i tam ma mały przeciek z, gdzieś z jakiegoś pojemniczka, więc to ogarnie. I będziemy ready to e, zro, e, zrobienia przeglądu. Poza tym co? Wczoraj e, już zacząłem malować szafki tutaj na tej robocie. E, wrzuciłem kolor na dwie szafki czy trzy szafki, zobaczyć jak to, jak to wygląda. Po drodze, przez to, że już je zacząłem malować, zastanawiałem się, co robić z, z drzwiczkami, bo ten interior designer mówił, żebym nie malował ich w środku, tylko malował do krawędzi. Spoko, mogę tak zrobić. Ale one są dosyć brudne, powiem wam szczerze, w środku i no nie pasuje mi ta cała opcja niemalowania ich w środku. Do tego tam kilka szafek jest w środku też malowana wcześniej. Reszta jest po prostu z wy, yy, okleiną drewnianą zrobiona.
Jedną z tych dużych szafek mamy pomalować, a tą resztę niby nie. I się zastanawiam, czy to jest yy, okej, bo nie chciałbym być postawiony przed faktem już później, jak kuchnia będzie skończona, że a tych szafek to dlaczego żeście nie pomalowali, na przykład, nie? Wolałbym uniknąć czegoś takiego i chciałem się z nim wczoraj skontaktować, aby zdecydował, czy malujemy, czy nie malujemy, bo moja decyzja byłaby jedna. Nie chcę sam podejmować tej decyzji, bo zaraz będzie, a może, może tak miało być. Więc e, zobaczymy, co on powie. Spróbuję dzisiaj jeszcze raz do niego zatelefonować, bo wczoraj nie odebrał telefonu. I rozwiążemy to. Poza tym co? Jacy pomalował już w środku w konserwatorium wszystkie okna. Tam mieliśmy przygodę z taśmą, słuchajcie. W ogóle taśmę już zerwałem też w kuchni, wszędzie dookoła, bo, bo nie ma sensu jej trzymać. Ona jest dobra na jeden dwa dni. Jak zaczyna trochę dłużej e, zostawać, to ten klej wchodzi w jakąś reakcję i zostawił nam klej na szybie. Jacy pewnie już to właśnie czyści albo już to wyczyścił. Zostawiłem mu taki płyn do czyszczenia plastików, ten P C V. On się najlepiej sprawdza do tego typu rzeczy, ten klej automatycznie zaraz schodzi, nie? Tylko po tym trzeba będzie jeszcze raz umyć okna. Ale nie mieliśmy tego w kwestii ogólnie, bo po to naklejaliśmy taśmę, żeby okna były czyste, a teraz mamy okna do czyszczenia. No nic, damy radę. Radek pokonał wreszcie bramę, słuchajcie, to też wiadomość. Wczoraj, poniedziałek, doszlifował ją po czterech dniach. Sporo, słuchajcie, sporo tam tego szlifowania było. Ale ostatecznie jest w miarę, nie jest idealnie, bo nie zerwaliśmy całej farby, wiadomo. Ale to, co mogliśmy, to zrobiliśmy i dzisiaj on od rana już tam maluje. Więc jak dojadę, to prawdopodobnie możemy, może będzie już brama pomalowana jedna, a może i dwie. Ta farba dosyć szybko idzie, nie? To jest wodna farba, więc ona szybko zastyga. Ja myślę, że minimum dwa razy będzie trzeba pomalować tą bramę. Jeżeli znajdziemy czas, to i trzy razy. I chciałbym też, żeby Radek w tym tygodniu już zaczął malować w środku. Jacy dalej będzie malował konserwatorium na zewnątrz, bo tam mamy oczywiście okna z obu stron do pomalowania, więc będzie działał tu i tu. Ja będę malował dalej szafki i tak myślę, że do końca tygodnia chcielibyśmy jakby ten segment tutaj tych prac zamknąć, aby wejść w następnym tygodniu tam tylko na tą łazienkę i kibelek. Także oby się nam udało, jest dzisiaj wtorek. Myślę, że są duże szanse. I co? Jestem w drodze. I, i chyba wszystko już powiedziałem, o, jeżeli chodzi o pracę. Poza tym dalej trzymam dla was taką kilka niespodzianek. Mam kilka takich fajnych mini projektów w głowie, które chciałbym zrealizować z wami tutaj na YouTubie. Ale przed tym też powinny ukazać się w najbliższych dniach, może tygodnia dwóch, jakieś takie krótkie mini seriale. Zobaczymy, związane z moimi wakacjami, bo ja cały czas nagrywałem, słuchajcie. Nagrywałem z GoPro i nagrywałem też z drona, więc chciałbym, żebyście mieli przyjemność zobaczenia tych miejsc, w których byłem. Zobaczymy. Eee, to wszystko i tym wszystkim zajmuje się Grzegorz. Grzegorz, e, jeżeli wiecie, oglądacie taki kanał jak Podróże Wojownika, to Grzegorz właśnie tam współpracuje z, z tą osobą i składa dla niej filmy. Ja Grzegorza złapałem kilka miesięcy temu, zrobił dla mnie wstawkę na, na mój film, tą czołówkę i od tamtej pory mamy jakiś tam mały kontakt. Zgodził się na to, żeby się zająć złożeniem filmów z wakacji. Także zobaczymy, będzie niespodzianka. Ja mu się tam nie wpieprzam, niech zrobi sobie sam, jak chce, to jest jego twórczość. Ja swoje zrobiłem, teraz, teraz, teraz jego strona. Także zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekawy. Dzisiaj miałem z nim znowu kontakt telefon przez WhatsAppa, porozmawialiśmy o, o tym projekcie i, i tyle. I zostawiam go. Niech sobie ogląda, niech się wkręca. <laughs> Zobaczymy. Także za chwilę zobaczymy się z chłopakami. Dam wam update już z sajtu, jak tam nam idzie, co zrobiliśmy i jak to wszystko wygląda na tą chwilę. Cześć. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Zobaczymy się za chwilę. Hej. Pojawiam się i znikam. A jak nie w wanie, to na robocie. Zobaczcie, jaki mam piękny outfit. Prosto ze sklepu. Mogę go odsprzedać później po robocie. Zrobimy aukcję. Tu mam kieszonkę na pędzel. <laughs>
O którym pędzlu mówisz?
O tym jedynym, najwłaściwszym. <laughs> Dobra, słuchajcie, akcja jest taka. Okna mamy pomalowane. Co prawda mieliśmy tu małą przygodę z taśmą, już Jacek to ogarnął, po, po, obmywał to, tą resztkę tego kleju, bo normalnie taśma zostawiła nam klej. Ale tego typu środek jest po prostu niezbędny na budowie w takich sytuacjach, więc tutaj mamy okna pomalowane, zostają parapety, jak tylko skończy dokręcać te wszystkie uchwyty i tak dalej, zajmiemy się tym. Co tutaj? Tu mamy sufit, ściany ogarnięte, bo pomalowałem tą, tą resztkę do końca. Spoko. Zacząłem malować szafki, przygotowywać sobie je, przycierać i tak dalej. Tu już też e, zacząłem je przygotowywać, tam szafka też pomalowana. I wiecie co? I myślę, że muszę je pomalować w środku co niektóre. Co niektóre. Wszystkie pomaluję, bo my mamy ogólnie malować tylko tamtą. Ale jak ja zacząłem je dotykać, ja widzę, że te drzwiczki nie są w najlepszym stanie ogólnie. Są dosyć trochę już brudne. Stwierdzam, będę malował tym finiszem w środku również, ze względu na to, że jak ma być to świeże, ma być to odświeżone, no to niech będzie wszystko odświeżone, nie? Ale zanim podjąłem, zanim zacząłem malować sam, to stwierdziłem, że zadzwonię do tego naszego interior designera, niech o, to, o tym wie i powiedział: Rafał, wiesz co, to jest dobra decyzja, słuszna decyzja, jeżeli masz wystarczająco farby i chcesz to zrobić, to to zrób. Ja i poprosiłem go tylko, żeby po, poinformował klientkę, że Taką decyzję żeśmy podjęli, no bo mamy puste szafki, wiecie, w nich nic nie ma. Nie chciałbym e, później mieć głupiego pytania ze strony klienta, a dlaczego żeście tego nie odświeżyli? To cała, cała kuchnia pomalowana, a tego nie? Więc jak już robić, to robić to do końca dobrze, nie? Jeżeli chodzi o bramę, Radek walczy z bramą. E, on ma dzisiaj plan pomalować to wszystko do końca dnia. Ja idę do klientki, e, bo gdzieś jej córka się schowała w domku obok. Taki piękny, nowy, ubrany. E, zagadam z nią, bo wiem, że tutaj jest teraz, przyjechała i mieszka przez następne tygodnie z dzieciakami, więc poruszę od razu temat e, projektu, który miał być zrobiony u niej. Let's go. Nikogo nie ma, słuchajcie, ale przy okazji pokażę wam posiadłość z drugiego kąta. To jest ten sam budynek, w którym my malujemy. Tutaj mamy ścieżkę, słuchajcie, z fajnymi zdobieniami, konikami. Tutaj mamy następny kawałek e, e, trawnika. A tutaj w środku mamy basen w tym budynku. Zobaczcie, jaki ja jestem piękny i młody. <laughs> Ten strój mam zajebisty, dawno ogrodniczek nie miałem. Czekajcie, czy tutaj drzwi są otwarte? Otwarte. Zobaczcie, jaka tu jest akcja, nie? A tu jest basen. I ten sufit jest ten z tych napinanych. Chodź. Widzicie? Czaderski. Dobra, tu nikogo nie ma. Basen cały czas ciepły. E, jeszcze przyjdzie taki moment, że się tu będę kąpał. E, jeżeli chodzi o resztę ogródka, też mamy tutaj bujaczki, pierdoły, trampolinę. Tu mamy fajny domek. To jest raczej gotowy element dla dzieci. Taki domek ala na drzewie. Fajna sprawa. Także to jest ogólnie cała posiadłość, powiem wam szczerze. Tam jeszcze ona się ciągnie. Tam jeszcze są domy, ale tam już wchodzić nie będę. Tutaj, tutaj akurat mamy dostęp, to wam pokazałem. I tyle w temacie, słuchajcie. Także chatka dobra jest. Naprawdę dobra. Ogarnąć to wszystko, słuchajcie. Ja mam problem z małym ogródkiem, się zastanawiam, co z, co z nim zrobić i też nie chcę wydawać pieniędzy, ile taki ogród kosztuje. Sam ogród, utrzymanie go, nie? Szok. Wszystkie te rośliny, kwiaty, trawa, chodnik, Boże. To jest jakiś masakrator, nie? Ale nic. Dobrze, że tacy ludzie są, bo my dzięki nim mamy też pracę. I to mnie najbardziej cieszy z tego wszystkiego. Jeszcze jakiś staw i kaczki. Super akcja, słuchajcie. Cisza, spokój. Daleko od drogi, w ogóle nie słychać tu nic. Jesteśmy totalnie na wsi. Problem z zasięgiem ogólnie też tutaj jest, nie? Także jak ktoś chce się do nas dodzwonić, to muszę zostawiać telefon na oknie, bo inaczej kiepskie szanse. Wracam do roboty.
I tak do zasranej śmierci. <laughs> Powiem wam, trzeba je wszystkie przetrzeć. Lampa strasznie bije. Wszystkie trzeba przetrzeć, e, chociaż trochę papierem. Trzeba je omieść z tego całego syfu. Widzicie, jaka kondycja jest tych szafek. I on ich nie chciał malować w środku. Ja nie wiem, porąbało go. Więc zadzwoniłem, powiedziałem, że one są w kiepskim stanie i że ja ogólnie je będę malował. Niech przekażę właścicielce, że taki jest etap pracy, żeby nie była zaskoczona. Mam nadzieję, że będzie zadowolona z tego faktu, że Rafał zdecydował jak zdecydował. Nie, nie, półki są powyjmowane. Wszystko w tym temacie, także półki też od razu przelecę. Mam nadzieję, że dzisiaj zdążę. Te szafki już mam zrobione. Raz, dwa, trzy. Tamtą mam też przygotowaną. Wszystko jest odkręcone. Jeżeli chodzi o te dekoracje, tak jak listwy prowadzące do szuflad, czy tutaj te wentylacje. Także za chwilę to będzie przemalowane.
Spać, którym się nie boję spać.
Gaśmy to światło.
Już na mnie idzie tłum i depcze wszystko po drodze. Nie mogę uciec mu, on też przed sobą nie może. Gwiazd już nie widać, no bo jak, kiedy u nas ziemi bije tak, jak gdyby chciała zalać świat, jak gdyby chciała zalać świat. Nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, na sen, jak świat. Choć nie chcę budzić się,
<laughs> Darek, nie wstydź się, jesteś w ukrytej kamerze.
świat dziwny jest jak sen, jak świat.
<laughs> Jeszcze tylko ta szafeczka. <laughs> Dobra, słuchajcie. Chciałem się z wami pożegnać dzisiaj już, ale zanim to zrobię, przewrócę tą lampę, bo ona strasznie mruga. O. I powiem wam, co udało nam się dzisiaj zrobić. Jacek pomalował prawie konserwatorium. Tadam! Został jakiś pierdół, nie? Tylko ten parapet głównie, nie? Jacek? Ale to, to na szybkości idzie, nie? Najważniejsze były te okna. To, to było trochę... Tu ściana też pomalowana, suficik pomalowany, cała obróbka pomalowana. Pięknie. Tutaj mam wszystkie środki w szafkach pomalowane, proszę Państwa. Tutaj też tą szafeczkę przed chwilą skończyłem, także jest cacy. No i tyle. I jutro wskoczę na drugiego kołta, wszystko poprawię, żeby było już na bank pe-, e, piękne. A jak zrobię drugiego kołta, to już nie wiem, co będę robił. Będę malował pewnie drzwiczki, pierwsze co od środka. Wszystkie drzwiczki od środka, a później na zewnątrz. Co?
To też jeszcze nie?
Co jest?
No drzwi.
A ja, ale to, ale tu środków nie mam. Tu, tu mam tylko drewno, nie? Z, na zewnątrz. Także taki jest plan. E, na zewnątrz. A na zewnątrz. Jak ci idzie, Radku? Ile ci jeszcze zostało? Już prawie koniec. Także pierwszego kołta praktycznie mamy, tak? Superowo. Farba jest, powiem wam, dobra. Naprawdę jest dobra i na to wszystko, co tu mieliśmy na tej bramie, to jest chyba właściwy produkt, powiem wam szczerze, bo te farby były różnej maści tutaj na tej bramie. I wodne, i olejne, i jakieś słomis-, sło, słom, jak to nazwać nawet? Słomiane? Takie wiecie, smo, smo, smoliste. O, smoliste. Więc e, ciężko byłoby dobrać tak naprawdę naj, e, dobry gatunek farby, aby to wszystko złapała. I to jest fajna farba. Pierwszy raz to używam, ale naprawdę jest fajna. Zrobiliśmy tam w tamtym tygodniu próbkę. Ani się to wyciera, ani brudzi za bardzo. Trzyma się dobrze tego, co tu było. Dlaczego mamy nie malować tą farbą? Cena jest nawet dobra, nie? Około trzydziestu coś funtów chyba. Plus V A T. Za dwa i pół litra. Także też jest w miarę okej. Mam dwie puszki kupiłem, ale jednej nie wiem, czy użyjemy. Zresztą zaraz zobaczę. Ile ci zostało tej farby?
Dużo.
Jak? Pół? Pół?
Więcej niż pół.
Więcej niż pół. Czyli mamy jedną puszkę już za dużo kupioną. I powiem wam, tego Farenboła też trochę kupiłem za dużo. Będzie trzeba chyba zrobić jakiś super konkurs na YouTubie z odbiorem, z odbiorem własnym, nie? Nie, nie będziemy, no i, i whisky w, w ten w kieszeni.
No a jak?
Więc e, możemy się dogadać. Słuchajcie, kolory widzicie, takie są kolory. E, wydaje mi się, że zostanie mi, zostanie mi kolor do szafek w środku, zostanie mi kolor do szafek z zewnątrz i to mówię o całej puszce pięciolitrowej. Ja zwrotu nie będę robił, zabawimy się w konkurs. I tutaj te kolory, które są w konserwatorium, też zostanie nam super pucha po sto funtów za, za puchę. Taki mamy gest. Stwierdziliśmy z chłopakami, że a czemu nie? Odwdzięczymy się wam za to, że nas oglądacie. <laughs> A i żegnamy się z wami. Trzymajcie się ciepło. Zobaczymy się jakoś za dwa dni, bo taki zrobię update. Cześć!